Dzisiaj spotykamy się w Wołczynie na wydarzeniu folklorystycznym, ludowym. Jest to projekt, który został przygotowany przez Stowarzyszenie Ziemi Wołczyńskiej Dwa Serca oraz Wołczyński Ośrodek Kultury.
Ten pomysł zrodził się kilka lat temu w głowie naszego ówczesnego dyrektora Rafała Neugebauera i zamarzyło mu się, żeby taki festiwal zorganizować, żeby do Wołczyna zjechało się dużo, dużo zespołów ludowych, żeby było kolorowo, żeby ulicami Wołczyna przemaszerowały te osoby, żeby ludzie nasi tutaj mieszkańcy zobaczyli, jak piękne są stroje ludowe, jak to ładnie wygląda.
To impreza, która ma przede wszystkim na celu nie tylko bicie tego rekordu, o którym była mowa. On się nie udał, ale my zakładaliśmy, że tak naprawdę naszym celem nie jest to, by ten rekord pobić, ale przede wszystkim, żeby zachęcić naszych mieszkańców do tego, by przypominać przede wszystkim to, co było w tradycji polskiej, co jest w tradycji polskiej i co będzie zawsze w tradycji polskiej, a więc pielęgnowanie tej kultury, tego folkloru. Każdy z naszych mieszkańców pochodzi z jakiegoś rodu. Tu nie tylko mieszkają przecież urodzeni w gminie Wołczyn, ale też i przyjeżdżający z różnych środowisk. A więc ten folklor, te stroje ludowe, czy to Kielecczyzna, Rzeszowszczyzna, czy Wielkopolska, czy Żywiec, to są rejony takie, które przypominają również dzięki temu, że od prawie 40 lat funkcjonuje tutaj zespół pieśni i tańca Modrzewiacy. Przepiękne stroje, przepiękne dziewczyny, dystyngowani mężczyźni pielęgnują, przypominają, bawią po prostu Wołczyn.
Chcielibyśmy, aby tradycja naszego tańca narodowego, naszych pieśni narodowych, twórców ludowych, bo śpiew, taniec to nie wszystko, to są też rękodzielnicy polscy, żeby to przetrwało. Więc myślę, że te dzieci, które przyszły, spodobało im się to i może kiedyś zasilą szeregi też naszego zespołu. Bardzo chcielibyśmy, żeby ta impreza była imprezą cykliczną. Może nam się to uda, będziemy do tego dążyć, żeby tak było.
Dbanie o tradycję, dbanie o historię jest niezmiernie ważne dla każdego pokolenia, również dla pokolenia i pokoleń wołczyńskich. Zapraszam do Wołczyna. Myślę, że za rok nam się to uda. Serdecznie zapraszam.